Miejska wyspa ciepła. Materiały stosowane w środowisku miejskim, na przykład chodniki lub pokrycia dachowe, zwykle odbijają mniej energii słonecznej oraz pochłaniają i emitują więcej ciepła słonecznego w porównaniu do drzew, roślinności i innych powierzchni naturalnych. Jest to powodem powstawania miejskiej wyspy ciepła. Powoduje ona kumulowanie się negatywnych czynników, takich jak obniżenie jakości zdrowia osób przebywających w mieście, zwiększenie odczuwalnej i rzeczywistej temperatury, a także wzrost zapotrzebowania na klimatyzację do chłodzenia budynków, a co za tym idzie, wzrost zapotrzebowania na energię. Miasto może rozwiązywać ten problem między innymi poprzez budowanie pasów zieleni, magazynowanie wody deszczowej oraz wspieranie komunikacji miejskiej i rowerowej. Pomocne jest także planowanie przestrzeni zielonych z oczkami wodnymi, które przyczyniają się do zmniejszania negatywnych skutków miejskich wysp ciepła.